Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dwa moda, który się nazywa Extra Utilities i dodaje mnóstwo, ale to mnóstwo różnych ciekawych y, narzędzi, bloków, y, rur i takich różnych innych do naszej rozgrywki. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać Extra Utilities z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka aniapg kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka aniapg kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i taki, takiego moda się pobiera z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy i tutaj mamy obrazek, jakie tam rury mogą być. Tutaj mamy mnóstwo, no jak się kliknie na te, na te show, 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 to zobaczymy, jakie są nowe bloki. Tutaj autor wszystko, wszystkie te bloki opisuje, jakieś takie ciekawe kurtyny, jakieś takie różne inne rzeczy. To są bloki. Tych bloków jest o ca-, całe, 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 całe mnóstwo i każdy jest opisany, także sobie możecie przeczytać, co one robią, co one dają. Nowe itemy, jakieś dziwne dziwnostki, Golden Lasso, też jest wszystko opisane, także dużo się tutaj można dowiedzieć na tej stronie. Tutaj są dosyć długie filmiki na temat tego moda, także z nich się też wszystkiego dowiecie. No i, i, i jest sekcja download. Jak klikniemy tutaj show, to mamy od razu wersję na Minecraft jeden siedem stabilne, bo tutaj są jeszcze niestabilne, ale nas interesuje stabilna i najnowsza stabilna jest jeden kropka jeden kropka zero b. I tą, tę właśnie wersję tutaj kliknęłam i stąd pobrałam. Także jak mamy już pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dwa.
Jeżeli nie macie jeszcze Forge'a na wersji jeden siedem dwa, to dowiecie się, jak go zainstalować w filmiku Pomocne TUTy sto osiemdziesiąt dziewięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera non-premium, to dowiecie się, skąd go pobrać, jak zainstalować w filmiku Pomocne TUTy trzysta czterdzieści sześć. A potem wróćcie do filmiku sto osiemdziesiąt dziewięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dwa. I uwaga, w filmiku sto osiemdziesiątym dziewiątym ja instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. W tej chwili wersja rekomendowana ma numer końcówki tysiąc sto dwadzieścia jeden i na taką właśnie wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Trzeba wejść do folderu procent appdata procent przez roaming. Trzeba znaleźć folder kropka minecraft, w którym już jest zainstalowany Forge na wersję jeden siedem dwa i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, jak mamy skopiowane, możemy przystąpić do instalacji właściwej. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy ten plik do folderu mods. I mamy go tutaj, możemy zamknąć, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Czekamy oczywiście troszkę, aż nam się uruchomi. Jak widzicie, mam Forge'a z koń-, z końcówką tysiąc sto dwadzieścia jeden. Tutaj również klikam play. No i czekamy, aż się uruchomi. No i czekamy, i czekamy, i czekamy. Jeszcze momencik. No dalej logo już jest. I jeszcze chwilka. I, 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 i wchodzimy do mods i szukamy ekstra, ekstra. Ekstra, ekstra, ekstra będzie za dynamik. Jest Extra Utilities. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. Gramy w wybranym świecie. Najlepiej by było stworzyć nowy świat, bo ten mod dodaje różne, y, ciekawe ciekawostki, więc, y, najlepiej by było stworzyć nowy świat, ale oczywiście ja Wam pokażę tutaj tylko, y, mam jakąś jedną rzecz, bo nie ma czasu na to, żeby przedstawiać całego moda. Wszystkiego dowiecie się z tego filmiku, który jest na stronie, z której pobra-, pobieraliśmy, y, moda. Zatem wchodzimy w E jak ekwipunek. No i mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo różnych różności. Nie mam pojęcia, jak to się, y, używa. Tutaj jest jakiś Etheric Sword plus sześć obrażeń. Także tutaj są właśnie narzędzia. Y, tu jest jakaś konewka.
Jak się robi taką konewkę? Z kamienia, miski i mączki kostnej. Ta jest zepsuta. Ta jest ulepszona z jakiegoś czegoś takiego, soul fragment. To jak się zabije pewnie kogoś, nie wiem, powiem szczerze. No trzeba tam niestety sobie doczytać na tym, na tej stronie, z której pobieraliśmy moda. Tutaj jest jeszcze mnóstwo właśnie takich innych rzeczy, jakieś szkło. Tak się robi z takim jakimś... Oj, zrobię na chwilę większe. Yy, Unstable ingot, a jego się robi tak właśnie. Jakieś takie dziwne dziwolągi. Tutaj są jakieś yy, woda drum, coś takiego. No, co, no niestety nie umiem wam powiedzieć, co to jest to wszystko, ponieważ yy, no, musicie sobie obejrzeć ten filmik i zobaczyć. O, tu jest taki, żeby podwiesić lampę pod y, sufit. Jakieś tutaj są ciekawe ciekawostki. I tutaj jest Angel Block, który się robi z obsydianu, z sztabki złota i piórek. Dobra, już zmniejszę to. I taki Angel Block sobie zobaczymy. I, i, i co trzeba zrobić? Trzeba E. Gdzie, gdzie on jest, ten Angel Block? Nie ma już go. Angel Block, Angel Block. Tu. Och, aż tyle mi się wzięło. Jeden wystarczył. I taki Angel Block <clears throat> to jest coś takiego, że na przykład jesteśmy sobie w, <clears throat> przepraszam, w powietrzu, chcemy tutaj sobie zrobić jakąś ścieżkę na przykład, bo nie chcemy chodzić po trawie, to możemy sobie tak o po prostu kliknąć w powietrzu tym Angel Blockiem i on nam się ustawi i możemy sobie do niego dokładać. Także to też jest dobre na skyblockach i tak dalej. I potem jak się, o tutaj wyrzucę, żebyście widzieli, jak się go zepsuje, to po prostu ma się go z powrotem w, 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 w ekwipunku, a ścieżka została. Także teraz wystarczy sobie na nią wejść i sobie pochodzić. Także to jest tak tyle w miarę szybko, żeby Wam pokazać, że cokolwiek tutaj działa, a resztę no niestety musicie sobie tam doczytać i dooglądać na tej stronie, z której pobieraliśmy moda. A ja kończę i a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam Was Angel Blockiem. Pa, pa, trzymajcie się.
L L L L L L L L L.